O, siema, siema, siemanko, siemanko. Dobra. Oglądajcie film. Po to się nie zastanawiajcie się. Ja chciałem nagrać filmik w końcu jakiś ciągle shorty. Zostawcie mojego subika, najlepiej. Hmm, nie będę ciągle gadać o subach, frajerze, nie? Nie wiem, was postawię na telefon z was, jak to się w ogóle mówi. Hmm. Mm. Takie parki. Nie odchodzę, ja nie jestem, nie jestem głupi. Kulka pokazywałem, nagrywałem tydzień filmik, ale nie wyszedł. Pokazałem wam, a teraz pokażę, wiecie. Dobra. Pada trochę śniegu. Widać? Czy pada? Um, dla mnie pada. U mnie, u mnie pada. No, no dobra, to otwieramy okno. Schabowy pyszny! Witaj Polsko! Dobra, moje dwa najśmieszniejsze filmiki chyba, które zrobiłem. No nie wiem, dam tak uchyl. Dobra. Dobra. No, jest ten. Dobra. Nie wiem, czy wszystko <laughs> widać, ale... Hmm, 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 hmm. Lampa bardzo fajna. Widać? Jest lampa. Dobra. Tutaj mamy książkę króla Max Verstappen, niepowstrzymany. Tak. A to już tylko taki dwadzieścia cztery punkty do Norrisa? Oczywiście Max Verstappen! Słuchajcie, Max wygra, Max Verstappen wygra to mistrzostwo. No. Ojejku. Dobra, muszę gdzieś postawić. Hej, więc mam jakieś. A bo to była ten. No to nie było, to był śnieg. Jakie ogromne śniegi. Jak wszędzie śniegi, większe. Nie, nie są może większe. A tak, chuj. O. Nic nie dzieje. Uwaga, gruba leci. Ojejku, dobra. A weź na skóraka. Dobra, lecimy. O, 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 panie, zmęczyłem się. Jaki ten lęk straszny. No, co to za skłółek?
Dobra. Zwykła kostka. Chyba normalna, no. Jest, nie, nie jest złożona, ale jest. No jest, jest, jest. Dobra. O, to jest topór. O, nie można go wyciągnąć. Zablokowany jest. Hmm, poczekajcie, poczekajcie. Tak nie może. Dajcie chwilkę, ja was odłączę. O. Dobra. Musiałem chwilę odstawić, bo... Gdzie? Sub i like pod tym filmem. Ale ale widzieliście? Gdzie to widzicie? Tak? Nie. Ale każdym... No mówię, to jest sub i like, tak? No. No dobra, no to co? To przecież wstrzymałem zapewne, nikt nie będzie oglądać, szkoda. Shorty oglądacie dużo u mnie. Nie, starajcie się jak najwięcej tych wyświetleń zrobić, bo to jest dla mnie, ja z Mikołajem Mocarnym Mikiem, z kanałem, to jest dawajcie suby u niego i lajki. Bitwę to ma naj, najwięcej, na jednym filmiku najwięcej wyświetleń. No jakikolwiek to ma być, ale ma być. Nawet, nie wiem, wrzucę ten sprzęt, umiem z mruganiem, to tam tym więcej wyświetleń, tym lepiej, bo Mikołaj Mocarny Mik ma jeden kurde filmik, który ma czternaście tysięcy sześćset, a ja miałem maksymalnie jedenaście tysięcy osiemset dziewięćset. No to jest dla mnie, to chciałbym więcej. Dajecie, a się was nudzić. Subskrybujcie, lajkujcie, lepiej udostępniajcie, oglądajcie. No i tak dalej. Pa. O, jeszcze nie, jeszcze nie. Co chciałem powiedzieć? Hmm. Takiego ostrego, nie. Hmm. Dobra, powiedzcie mi, po co jest projekt farby? Żartuję. Nie wiem. Nic nie wiem. Dobra, to pa. Do wystawiania suby i lajki, pa.